Lampa sufitowa LYON od producenta Zuma Line to doskonałe połączenie klasycznego designu z nowoczesnymi akcentami, które tworzą elegancki i wyrafinowany efekt. Na złotym stelażu zamocowane są duże kryształki, które stanowią główną ozdobę lampy. Kryształki te nie tylko dodają jej blasku, ale także tworzą efektowne refleksy świetlne, które rozpraszają się po całym pomieszczeniu, tworząc wyjątkową atmosferę. Precyzyjne osadzenie kryształków gwarantuje nie tylko ich trwałość, ale również niezwykły wygląd, który przyciąga wzrok i stanowi elegancki akcent dekoracyjny. Lampa sufitowa LYON doskonale sprawdzi się w różnych aranżacjach wnętrz, zarówno tych klasycznych, jak i nowoczesnych. Jej wyrafinowany design oraz luksusowe wykończenie sprawiają, że staje się ona centralnym punktem każdego pomieszczenia, dodając mu klasy i wyjątkowego stylu. To idealny wybór dla osób ceniących sobie połączenie tradycji z nowoczesnością oraz wysoką jakość wykonania.